Dobra, idziemy na jakąś pierwszą kolejkę? Gdzie jest reszta rodziny? Tak, idziemy. Chodźcie. Gdzie jest tu jeszcze ktoś? Poczekajcie, muszę was policzyć. Stańcie sobie tu. Max. U, no jestem. Zapomniałam się w ogóle przebrać. No i pięknie, Max. Teraz będziesz chodził z tym jednym butem. Wszyscy się ciebie pytają, czemu ty masz jednego buta? A ty ciągle z nim chodzisz. Wszyscy się ciebie o to pytają. A ty, nie wiem, nie wiem, tak się ubrałem. A to jest dziwne mega, naprawdę. Laura. Chodź tutaj. Rosalia. Ania też od razu. No to są troje dzieci. Igor, Maja, ciocia Klaudia, mama i tata. Babcia i dziadek! No dla ciebie, mamuś, babcia i dziadek, a dla mnie mama i tata. I dla cioci Klaudii też. Hej, przejedziemy się na tym? Dobra, ja w różowym. Ja w różowym. To ja z Majusiem będę. Ciocia Klaudia, chcesz do nas? Tak! Dobra, a ja idę oczywiście do miętowego, tylko muszą mi go dać. O, kto chce ze mną do miętowego? Ja chcę do niebieskiego z Rosalią. A ja chcę do pomarańczowego. Ja idę. Ja też. O, no to z moimi rodzicami będę się kręcić. Super. Oj. Kręcić? Okej. Teraz pomarańczowy. Ja chcę z tobą w pomarańczowym. Ja chcę z tobą w pomarańczowym. Mhm. To ja z Igorem w niebieskim. Nie, sorry, bo tu tata miał wejść. I niebieski. Igor, chodź. Idę. Zrobimy maksymalnie szybko! Tak! Wow! Ale super! Wow! Ale mega! Zatrzymujemy już? Tak, zatrzymujemy. Chodź, Igor, wysiadamy już. Teraz my. I trochę zrobimy wolniej, tak na ten żółty weźmiemy.
My już chyba z Mają i ciocią Klaudią idziemy na następne piętro, więc my na was tam czekamy. Jakby co? No tak. Jakby co? Czekamy na was. I my też chcemy już wysiąść! Babcia i dziadek, chodźcie. Babcia, dziadek. Chodźcie, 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 chodźcie. Dobra. Dobra. Mhm. Siadajcie do nas. Wow, plac zabaw! Chodź, Izia, pobawimy się. Co ty, Maja? A ja mam przecież 5 lat, a ty masz 2. No ej, Izio. Jestem 2 lata od ciebie starszy. I co z tego? I ja się nie bawię z tobą. W takie jakieś te. Chodzi o to, że nie bawię się z tobą w tego ten. Że nie będę się bawił na takim placu zabaw. No wiesz co ty, co? Sam jest... Pan małpa! Pan małpa! Pan małpa! Pan małpa! O, mamo, tam jest pan małpa! Pan małpa? O! Oj, ojej, coś mi się spadło, coś mi spadło. Dzień dobry! Szanowna rodzinko Chomikowskich. Gdzie jest Maja? Maja, chodź tutaj. Maja. Maja została porwana przez innego gościa. Pana Goryla. Pan Goryl to jest mój wujek. No to musisz do niego iść, żeby odzyskać Maję. Opuszczam pracę! Opuszczam pracę! Idę do wuja! No i w taki sposób Maja została ochronięta. Ochroniona. <laughs> Ochroniona, sorry. Okej. <clears throat> Wysiadamy? Idziemy na wagoniki. Kto chce iść ze mną na wagoniki? Ja chcę. Ja chcę. Ja też. Ja też. To my tu poczekamy. Dorośli. A my jesteśmy dziećmi. My jesteśmy takie najbardziej szalony, taki szalony skład jesteśmy. A Ania, babcia, dziadek, Maja, nie, nie Maja, mama, tata, to oni takie, wiesz, takie spokojne są. Pomarańczowy! Ja wsiadam do pomarańczowego. Dobra. Okej. Ja wsiadam. Do fioletowego wsiada Jacy! Maja! Mogę sama już? Może Maja sama. O, ja do miętowego wsiadam. O.
O, nie ma już wolnych. Rosalia, mogę do twojego, proszę. Albo chodź do Mai. Dobra, idę do Mai. Maja, zemdliło cię! Chodź, jadę z tobą. Twoja starsza siostra z tobą jedzie. A ja nie potrzebuję opieki, bo ja jestem już duży. Uuu! Ja już jadę do was, ja was zaraz prześcignę. O, teraz mnie zemdliło. Kogo? Mnie! Koniec. O je, ale nas posadzili w ogóle. Maja, chodź, o, na ręce. Tak nie przeskoczysz sama. To otworzą tylko bramkę. A mnie nie zemdliło ani razu. I jeszcze Rosalia. Okej. Chodźcie. Dobra. Ja się tu chyba pobawię. Tylko że Izio się nie chce ze mną bawić. Bo ja chcę na coś dorosłego. Maja, mam się z tobą pobawić? No dobra, Ania. O, ja tu już nie wejdę do tego domku, ja jestem już za duża. Ale ja nie. Ja sobie wchodzę. Ua, te schodki się zaraz zarwią chyba. To Ania, ile ty ważysz? Chyba z 40 kilo. Schodki się zaraz... No nie, <laughs> nie umiem na te schodki wskoczyć, tylko na tą skałę. U. Dobra, ja idę do ciebie. A ja mogę po nich wchodzić. Bo ja nie wiem, ile ważę. Ja chyba z 10 kilo. O ja! Padła mi opaska. Ja, Ania, ważę chyba z 10 kilo. Aha. Dobra. Chce ktoś iść na te muszelki? Ja chcę! Ja chcę do niebieskiej! Super, teraz ja. Ja też chcę! Maja, ty możesz na takie coś? Możesz, możesz. Jej, ja chcę do różowej. Ja chcę do pomarańczowej. Ktoś do żółtej idzie? Ja! Kręcimy się! Na początek chyba jakoś wolno, co nie? Nie wytrzymam przy takiej prędkości. Czekaj, zwiększy się zaraz. O, coraz wyżej i coraz szybciej! Wow, ale super! Wow! Wow! Koniec? Chyba tak.
Oj, szkoda. Idziemy teraz na ostatnie piętro? Jasne, dzieci, idziemy na ostatnie. Jej! My pierwsi wsiadamy, bo my już starzy. Majusia, chodź tutaj. I kto jeszcze? Może mama. I chodźcie na ostatnie piętro. Zabawy. Oj, a gdzie jest reszta rodziny? Przyjdą zaraz. Poczekajcie tylko chwilę. No i widzicie, już przyszli. No, przyszliśmy. Dobra, ja tu idę zamówić hot dogi. Ja tutaj poczekam. My tutaj z Anią poczekamy, a my zamówimy hot dogi. A my się idziemy bawić! Nasza legendarna czwórka! <laughs> Nie, a tak szczerze to my mamy taką czwórkę chyba. Szalona czwórka! Tak, to jest nazwa, szalona czwórka! Oj. Szalona czwórka idzie na tą kolejkę! O nie, ja nie cierpię tak spadać. To jest najgorsze, nie, naprawdę się tego boję. What? Komu to zdjęcie pstrykło? Dobra. Igor, ty siadasz koło mnie. A Maja koło Laury. Ja chcę koło Mai też usiąść. Dobra, mam tak od razu zrobić szybko? Nie, nie, proszę nie. Trochę wolniej. No, może na ten zielony jasny. Na ten limonkowy. O, patrzcie, jakie zdjęcie cykło. Dobra, ja wam je chyba robię. O, zobaczcie, jakie fajne. Tutaj je dam. Koło tego zdjęcia Wednesday i Enid. Tej dziwnej Wednesday <laughs> trochę. Pomarańczowe. Ojej, różowe! Uuu! Nie, ja wysiadam, ja wysiadam. Poczekaj na resztę. Naprawdę. Już wysiadacie? Tak. <clears throat> Mnie chrypka złapała od tej kolejki. Mnie też. Trochę. <clears throat> To idziemy na kolejną? Tak! Kolejna! Dzieci, za chwilę idziecie coś zjeść na hot dogi. Dobra. Idziemy na to? Maja na to nie może wejść, ani Igor. Ale ja się nie boję, choć ukryjecie mnie. No dobra, bo ja mogę na to wejść. Ja też. Dobra. Co to było?
Igor, ty się nie bałeś tego? Co ty? Sobie żarty chyba robisz. Hej, czemu Igor jechał na takiej kolejce? Chodź. Mamo, no co ty? One się tylko boją. Ja już nigdy na to nie wejdę. Ja też nie. Patrzcie, Enid zemdliło. Bierzemy zdjęcie? Tak, weź je. Już nigdy nie pojedziemy tym. To idziemy na hot dogi. Mhm. Chętnie. I też chętnie wezmę hot doga. Dobrze, to ja poproszę tego hot doga, tego z różowym. Dobrze. Ja poproszę normalnego hot doga, bo ja nie chcę takich połączeń. Ja też nie. Dziękuję. A ja bym chciał tylko frytki. Frytki? Dziękuję. Ja bym chciał hot doga z zielonym. Ja też z zielonym. Igor, ty też? Tak. Może on jest różowy. Igor, zamieniamy się? Nie. Albo mój jest ostry, z wasabi mój jest. Pyszne to będzie. Ja poproszę z fioletowym. Dobrze, dziewczynko, to ty z fioletowym. Mój jest zielony. Dobre. Dobre fryty. To jest to. No serio dobre. No serio, mega dobre. Ja bym też chyba chciała frytki poprosiła. A ja poproszę tego hot doga. Z fioletowym w środku. Dobrze. Do widzenia. Do widzenia. I chyba już właśnie jest ten. Koniec już. No niestety. Idziemy do domu. Miło było, bardzo fajnie. To pa, ciocia Klaudia. Pa, dzieci.